Witam, tutaj Pain osiemnaście, tutaj stoi Damcio, no przywitaj się.
Witam.
No i gada z nami jeszcze, jak ty miałeś?
Orzeł.
Dobra, spoko.
Orzeł!
No, no to spoko, no to zaczynamy. Będziemy tutaj budować i takie tam śmieszne rzeczy. To jest mój taki pierwszy filmik śmieszny, no to wiecie.
Ja pier... Ale co ty robisz w ogóle, fajnie?
Filma na YouTube'a.
Ale po chuja, jakiego po chuja?
Czemu ty masz z tyłu oczy?
<laughs> Bo taki ma fajny skin.
<laughs> Dobra, idę wypalić znowu.
Masz tu drzewo, dam ci w prezencie. Żyg, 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 żyg. Za tobą jest.
O, dzięki. Niech Bóg wynagrodzi to w dzieciach.
Trochę laguje mi ten Fraps.
Cię. Niech Bóg wynagrodzi ci to w dzieciach.
Czemu to do mnie napisałeś?
Bo dałeś mi drewno.
No spoko.
No możesz dawać itemki też? Nie da.
No spoko, spoko. Jak będę... Jak tam coś złapię, to ci mogę pożyczyć parę rzeczy, nie?
No nie, ja tylko się pytam tak.
No spoko, spoko. Czekaj, ja może będę miał jeszcze w domu. Poczekaj, ej! Weź się cofnij. Tutaj żygam ci.
Bo ja drewienka.
Drzewa.
O, drewienka tu się przyda.
Masz tutaj tabliczkę, napiszesz, że tu jest twoje miejsce. Masz tutaj, nie wiem. Może ci się przyda. A ja zobaczę, czy tutaj ten...
Że...
A, i sadź sadzonki, nie? Sadź sadzonki, bo... Żeby drzewka były, nie?
No ja chłopie idę do góry, żeby mie miejscówę wynaleźć jakąś.
Tutaj widzisz ten kamień, to możesz na tym kamieniu sobie zrobić. Tutaj jest ładnie wygładzony, więc wiesz.
To tak, tu bym sobie zrobił domek. O, wiem, wiem, wiem co tu zrobię. Warownię. Bym tu, bym tu te, jak się nazywa, creepery łapą. No nie, może
No spoko.
się zabuduje. Ale muszę najpierw, najpierw kamienie znaleźć. Dobra, a co to jest za wieża, ty?
A to my tam budowaliśmy kilka wieżyk. Wieżyczek, no, sorry. O, tutaj jak zapewne widzicie... Jak coś nie do ciebie, nie? To tutaj taki niepyknięty map spawner miał być, ale... Tutaj są plony. Tutaj domek D J-a Iro, tam jest mój, no nie wiem, no nie taki fajny, ale... Taki sobie. E, tutaj też takiego kolegi, no on tam też nie umie zbytnio budować, od razu powiem, że ja też tam za dobrze też nie buduję, ale zapewne w filmikach będę robił jakieś lepsze budowle.
Dobra, ja zobaczę, czy... O! Chciałbyś y, netherracka?
Co ja bym chciał?
Netherrack. Taki czerwone główienko. Z tego. Z piekła. Bym ci dał jeszcze... Hmm, tutaj nie mam, a brika sobie zostawię, bo chcę jeszcze coś sobie potem z niego zrobić. Dam ci jeszcze gold ore, dziewiętnaście iron ore, czyli rudy, nie? pięć rudy złota i rudy tego, żelaza. Będziesz mógł sobie zrobić coś z tego. Drzewo ci dam. Trochę lapis.
Mi, mi ruda jest złota niepotrzebna.
Nie wiem, potem sobie najwyżej coś zrobisz śmiesznego, nie? Czekaj, czekaj, może jeszcze tutaj mam coś, ała. O, dam ci łóżeczko. Mm. O, dam ci tak na wstęp yy, ten.
Co ty chcesz ode mnie? Dam ci.
O, dam ci coś, co ci wspomoże trochę gierkę. Trochę się grało, więc wiesz.
Ty gdzie jesteś?
Ja zaraz do ciebie dotrę, bo byłem w wiosce.
Dobra.
Uff, jasne. Ale ciepło, ciepło nam tu.
A propos...
Popadamy. Dobra, ja zaraz wracam.
Spoko. Jak coś, to my mamy wielką manię na temat zamków, więc się nie zdziw, że tutaj jest pełno zamków i wieżyczek, więc wiesz.
Damcio, Damcio. Mówiłem ci z, z milion razy, żebyś nieletnim nie podawał alkoholu. A ty co robisz, no? No co ty robisz?
Ała, dostałem w mordę od powietrza.
Dobra, dobra.
A jak się robiło płyty? O, dzięki.
Mm, dedam, bo nie jestem głodny na fula i dlatego zdycham. Dobra, najwyżej padnę. To se ten, na nowo będę miał <clears throat> życie i takie tam śmieci. Albo świnka jest. Świnka jest. Dedajsko. A propos, i zwierzęta uciekają, chociaż to jest trochę moim zdaniem lipne to ich uciekanie.
Kurczę, lagi są przez tego frapsa i w ogóle trochę.
Jakiego frapsa?
Poczekaj, już zrobię dzień ci. O, proszę cię bardzo.
A dobra, nie musiałeś.
Właśnie musiałem, bo inaczej byś y, dnia nie zrobił, bo ja też bym musiał się położyć. Um, patrz, patrz jak jem.
A co to jest ten e, netherlak? Z netherlaku coś się robi?
No, można... No taki kolor czerwony śmieszny, nie?
No. Dobra. O. Dobra, się rozbudowuję. Na samym początku trzeba rozbudować domek. Tung, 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 tung.
Czyli teraz popatrzymy, jak Damcio robi domek.
I domek jest. Domek Damcia.
<laughs> Nie no dobra, bez przesady.
Nie no, dam, dam cię, dam cię zaraz rozbuduję się. Nie, nie w tą stronę.
<laughs> Trochę nie grałeś, nie?
Nie no, trzeba się ogarnąć.
Weź powiedz tym swoim głosem. Wyżygałeś kawałeczek. Ja ci pozbieram trochę drzewa. Ej, daj ten y, diamentową siekierkę tą. A ja ci tutaj y, porąbię trochę drzewka.
Chyba, chyba podwójne drzwi zrobię.
No spoko.
Lepiej. Jeszcze, jeszcze pamiętam, jak się robi drzwi, kurde. Szpan na max. <laughs> Gdzie te drzwi tu postawiłem?
Jak będziesz coś chciał, nie zapamiętasz jak to zrobić, ja ci mogę.
Zobacz, gdzie drzwi postawiłem ty.
<laughs> Nie, pokaż.
Postawiłem tu drzwi. O, obydwa się otwierają.
Jo? A jo. Aha, spoko. Hmm, ne, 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 ne. Dedać drzewo, a, dedać, dedać, dedać.
A szkło to się później załatwi gdzieś. Na samym początek to jest...
No wypadajcie drzewka, okej.
I...
Weź sobie obczaj filmik i od razu też polecam filmik jak ten, jak grać w Minecrafta na poziomie Extreme. Mówię ci, to, z tego jest taka zwała.
No, trzeba obejrzeć kiedyś. Muszę, no, muszę obejrzeć do drzewa.
Masz tutaj dziewiętnaście drzewka na razie.
Dobra, dzięki. Ja najpierw sadzonki robię teraz.